Kochani, dzień dobry, witam was serdecznie w kolejnym vlogu na moim kanale. Przemysław, co to za mina?
Może tak się wydarłeś, że aż mi bębenki w uszach.
Bo ja dzisiaj mam fantastyczną energię i cieszę się, że wracamy do tej systematyczności, że vlogi będą pojawiały się naprawdę często. Tak jak widzicie po tytule filmu, zabieramy dzisiaj moją mamę do kliniki na zabiegi. Bardzo często pytacie, co moja mama wykonuje, z jakich zabiegów korzysta, na co my chodzimy i z czego korzystamy, żeby tak fantastycznie i tak świeżo wyglądać. Oczywiście mowa tutaj nie o mnie, tylko o Przemysławie, no bo ja to wiadomo, jestem tutaj tylko od zamiatania. Co? Przemysław już jest gotowy, czeka w kuchni. Zaraz przygotujemy też dla Was miksturkę, tę, którą dodajemy do herbaty, niby ta taka na przeziębienia z imbirem, z sokiem malinowym i z czym jeszcze?
Z sokiem malinowym, z miodem, cukrem i cytryną.
Zaraz Przemysław opowie Wam o tym nieco więcej. Ja się zamykam, witam Was serdecznie i rozpoczynamy ten film.
No bo nie wiem.
No jesteś, no jak nie jesteś?
No bo
To ty mnie pytasz, czy ty jesteś gotowy?
ty mnie jakoś tutaj stresujesz. Ja się czuję po prostu taką presją.
Ty już na mnie tak nie gadaj, bo ludzie w komentarzach wypisują, że ja się skandalicznie zachowuję, a że ty jesteś taki aniołek.
No mają rację, mają rację.
Nieprawda to jest, po prostu ludzie niektórzy nie rozumieją mojego żartu i dowcipu. Skupmy się na rzeczach ważniejszych.
Zaczynamy od imbiru i cytryny. Patryka babcia była na bazarku, kupiła nam bardzo fajne cytryny, takie bardzo soczyste oraz 10 kilo imbiru. <laughs> Nie wiem co by...
Tak, ja już chyba ten imbir pokazywałem, ale dla mnie to jest tak fantastyczny widok, że mogę pokazywać go w nieskończoność.
Tak. Także zaczynamy od obrania imbiru i cytryny, później imbir. Tak w ogóle to jeszcze zapomniałem wspomnieć, że jest to moja autorska mikstura opatentowana, także nigdzie indziej nie znajdziecie, więc słuchajcie, oglądajcie uważnie, bo zdradzę szczegóły, w jaki sposób ją wykonać.
Przemysław, możesz to zerwać? Bardzo cię proszę.
Co zerwać? Zerwać ja zaraz mogę znajomość z tobą, bo mnie wyprowadzasz z równowagi.
Przemysław, nie mów tak.
No.
Ja cię proszę, żebyś ty ze mną tutaj współpracował, a nie...
Jak ja mam z tobą współpracować, jak mnie przerzucasz z kąta w kąt, bo nie wiem, wygodniej tutaj stać.
No bo ja szukam kadrów. Mamy taką małą łazienkę, kuchnię, łazienkę zresztą też, że nie mogę się skupić, no i chcę po prostu, żebyś korzystnie wyglądał.
Tak? To może zaczniemy od tego, że doskonale wiem, że imbir się skrobie nie obiera, aczkolwiek ja i tak go zawsze obieram, więc będę go obierał nożem, bo tak zawsze robię i nie mam zamiaru zmieniać swoich nawyków.
Babcia będzie niezadowolona.
There is only one of you, only one of There's a million of those who won't let us be.
To może jeszcze się z wami przywitam, bo oczywiście tutaj Patryk zaangażował całą moją energię w to, żeby zwalczać po prostu absurd, który tutaj rozszerza. Także witam się z wami <laughs> serdecznie w kolejnym odcinku kulinarnym typu Kuchenna rewolucja u Przemysława. Właśnie zabiłem imbir. Nie wiem, co się dzisiaj dzieje, aczkolwiek nie idzie mi to dzisiaj sprawnie.
Ja tutaj cię tak zachwalam, że ty masz taką super energię, a ty co?
Jakby się ktoś kiedyś zastanawiał, jak powinien wyglądać oskrobany imbir, to na pewno nie tak.
Co ty żeś tu zrobił?
Ja się chyba jakoś wyżyłem w dziwny sposób <laughs> na tym korzeniu, bo
Przecież no pół imbiru żeś zmarnował, kochani, tak się tego nie robi.
no nie robi się tak, aczkolwiek ja tak zrobiłem, więc nie powtarzajcie moich błędów. Oskrobany imbir teraz będę skrajać w jakieś takie drobne plasterki, wrzucać do akurat Thermomixa, bo będziemy to zagotowywać, żeby był na ciepło, żeby ten imbir wypuścił z siebie soki. Dodamy później cukru, cytrynę, miodu, zblendujemy to na taką paćkę i później jest to taka fajna miksturka do tego, żeby dodawać ją bezpośrednio do herbaty.
Mnie też troszeczkę musi być tutaj widać, także przejdźmy do rzeczy. Mamy tutaj skrojony imbir. Tak to wygląda. Teraz musimy zalać to wodą i zagotować w Thermomixie.
Tak?
Na ile stopni?
Nie wiem, no ja zawsze ustawiam tak 75, żeby nie był to wrzątek, aczkolwiek jeżeli nie macie takiego właśnie narzędzia typu Thermomix, albo jakiś Lidlomix, albo jakiś inny, no tak się to się nazywa.
Lidlomix?
Tak.
Ja chyba jestem naprawdę nie z tej planety. Miało być szybko, zwięźle i na temat. Mamy tutaj, powiem raz jeszcze, przygotowany imbir, który trzeba zagotować, który trzeba zalać wodą w Thermomixie lub innym urządzeniu.
But they're not gonna see me bleed. 'Cause baby, I got you, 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 you. I've been beaten to the ground, dragged across the dirt. I've been scared to live 'cause some people never learn. But they're not gonna, not gonna.
Ja teraz czekam, aż imbir się podgrzeje, aż puści soki. Później dodamy do tego miód, cytrynę, jeszcze to wszystko zblendujemy. Pokażę Wam efekt końcowy tej miksturki. Naprawdę my codziennie po kilka herbat no z tym pijemy i miejmy nadzieję, że dobrze wpływa to na nasze zdrowie. Imbir jest bardzo zdrowy, także warto sobie coś takiego na jesienno-zimowy czas przygotować. Wszystkie składniki mamy już tutaj w pojemniku. Jest tu zagotowany imbir, mamy też cytrynę, miód oraz cukier. To wszystko teraz będzie trzeba zblendować i przelać do jakiegoś takiego malutkiego pojemnika, żeby można było włożyć go do lodówki i później przy każdej herbatce sobie łyżkę albo trzy pododawać.
You, you, you.
Here's to new beginnings and a better life. Here's to dancing underneath the disco lights. They can try,
I tak oto proszę wygląda moja autorska mikstura. Zobaczcie, przeliliśmy ją właśnie do słoiczków. Jak one ostygną, można wsadzić wywar, czy też miksturę do lodówki. Jeden słoiczek obiecaliśmy babci, więc no, smacznego. Halo, halo, czy to jest paczka dla mnie?
No Przemysław, gdzie? Ty doskonale wiesz, co tutaj jest. Kochani, mamy tutaj sukienki dla mojej mamy na bardzo szczególną okazję. Chciałbym wam pokazać, jakie one są piękne i cudowne, ale jeszcze potrzebujemy troszeczkę czasu, żeby ogarnąć się przed tym wydarzeniem. Idziemy w tę stronę, ponieważ tam jakiś bałagan się niesamowity koło naszej ulicy, przy naszym osiedlu zrobił. Także wyczekujemy, czuję się jak kurier w ogóle. Czekamy na moją mamę.
No właśnie dlatego się pytałem o te paczki, czy to dla mnie.
Kochani, my jesteśmy już z mamą. Mama jest cała i zdrowa. Dawno jej w sumie we vlogu nie było. Gdzie ty się podziewałaś?
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja nigdzie się nie podziewałam, ja byłam na miejscu, to wy ciągle wyjeżdżacie i nic nie nagrywacie.
A no właśnie, jedziemy w nowe miejsce, do nowego miejsca. Powiedz mi, jak ci z tym?
To znaczy, no ja już dawno nie robiłam żadnych zabiegów i no ja lubię zmiany, lubię jak nowi specjaliści się zajmują, bo to wiadomo, że to jest inne spojrzenie na skórę, na kondycję w ogóle skóry. Także nie boję się, wiem, że na pewno jest ta klinika dobra, bo na pewno sprawdziłeś, że
Tak, no wszystkie opinie, każdy lekarz, który tam pracuje, został prześwietlony, także będziesz w dobrych rękach jak zawsze.
no tak myślę. <laughs>
No i też w sumie ja się wtrącę tutaj, dawno nigdzie nie byliśmy tak razem, bo często wyjeżdżaliśmy sobie właśnie takie wieczory we troje, zabiegowe, gdzie dbaliśmy o nasze skóry, nasze piękne lica i tak w sumie dawno nie byliśmy, więc cieszę się w sumie.
Zabiegowe. No ale wiesz, to taki był czas, no każdy był zajęty, były różne niesprzyjające sytuacje na świecie i teraz wracamy do tego, żeby zadbać o te nasze skóry.
Tak, no i spędzić tak znowu wspólnie czas.
Tak, to jest bardzo fajna opcja, bo jest dużo czasu, siedzi się ze znieczuleniem i tak dalej. No i
No i się odpoczywa i relaksuje i to jest najważniejsze.
dokładnie.
but they can never take me down. Ooh, 'cause I'm not afraid, I'm not afraid, I'm not afraid to love, not afraid to love you. I'm not afraid, I'm not afraid, I'm not afraid to love, not afraid to love you. They always bring all the Lonely, but with you here, nothing can scare me. I'm not afraid, I'm not afraid, I'm not afraid to love, not afraid to love you.
Czyli teoretycznie prawie wszystko z Panią można robić, bo nie ma przeciwwskazań. Tak? Nie ma chorób przewlekłych, nie ma leków na stałe, nie ma jakichś koincydencji, czy jakieś leki fotouczulające może były przyjmowane w przestrzeni tygodni.
Myślę, że tak. No nie, nie ma. Nie. Nie, nie jestem uczulona.
Jest Pani szczuplutka, jak sądzę, zdrowy tryb życia, dieta, bardzo dobrze.
Dieta, słodycze.
Oto.
<laughs>
No czasami, wie Pani, no każdy gdzieś tam czasami zgrzeszy, te słodkości są też, wszystko jest dla ludzi. A takie pytanko, Pani Agnieszko, czy w obecnej chwili jest coś, nad czym by chciała Pani popracować, jeśli chodzi właśnie o kondycję skóry, jakość skóry?
Ja mam bardzo taką trudną skórę do utrzymania, ponieważ ona jest sucha, ja też mało piję wody.
Dlatego proponowałem wodę.
<laughs> Mało piję też wody, ale mam tą skórę taką, mówię, nie opalam się już od 6 lat, twarzy w ogóle nie opalam, zabezpieczam tą twarz.
There is only one of you, only one of me. There's a million of those who won't let us be. But they're not gonna see me bleed. 'Cause baby, I got you, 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 you. I've been beaten to the ground, dragged across the dirt. I've been scared to live 'cause some people never learn. But they're not gonna watch me burn. 'Cause baby, I got you, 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 you. Here's to new beginnings and a better life. Here's to dancing underneath the disco lights. They can try, but they can never take me down. Ooh.
Dzisiaj skupiliśmy się na tym, co widzimy po stronie lewej, czyli kompartmencie naczyniowym i kolejny zabieg wykonamy za gdzieś około 3-4 tygodnie, a za 2 tygodnie będziemy już mogli zacząć pracować nad strukturą, nawilżeniem i jakością skóry, czyli tym i drobnymi przebarwieniami posłonecznymi, czyli tym wszystkim, co widzimy po stronie prawej.
Mhm. Czyli te lasery nie mają na siebie jakby wpływu i można je w odstępie jakiś...
To są inne technologie. Jeżeli zastosujemy tutaj, tu stosujemy laser naczyniowy, tam wejdziemy z laserem pikosekundowym i z mezoterapią, śmiało będziemy to na odpowiednich parametrach wszystko mądrze połączyć.
Tak, no i teraz w ogóle wydaje mi się, że jest bardzo dobry czas, żeby z takimi zabiegami laserowymi zacząć, czy...
No to prawda, zabiegi laserowe możemy robić oczywiście cały rok, bo zawsze to słońce gdzieś na świecie świeci. Niezbędna jest fotoprotekcja, o którą oczywiście najlepiej zadbać jesienią czy zimą.
Okej. No to...
W naszej szerokości geograficznej.
<laughs> Dokładnie. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję Ci również, było mi bardzo miło poznać Twoją mamę.
Mi również, widzimy się.
To love you. I'm not afraid, I'm not afraid, I'm not afraid to love, not afraid to love you.
They always prey on the lonely, but with you here, nothing can scare me. I'm not afraid.
Jesteśmy właśnie w miejscu The Clinic, miejsce, które Patryk odwiedza już od jakiegoś czasu i bardzo mocno zachwycony był po pierwsze wystrojem tego miejsca, bo uważam, że jest przepiękne, po drugie też lekarzami, z którymi miał do tej pory styczność. Dzisiaj jestem tutaj ja razem z mamą Patryka. Mieliśmy konsultację. Patryk właśnie ze swoją mamą jeszcze są w gabinecie, wykonywany jest tam zabieg. Na pewno Patryk opowie z mamą na ten temat troszkę więcej później. Ja już jestem po zabiegu, byłem na wizycie u pani dermatolog i już na samym wejściu pani doktor od razu rozpoznała, z czym mam problem. Otóż w zasadzie nigdy o tym nie mówiłem i gdzieś tam nawet na filmikach za bardzo tego nie widać, ale od pewnego czasu zmagam się z dużym problemem, jeżeli chodzi o sińce pod oczami. Przez to, że schudłem, zaniknęła mi tkanka tłuszczowa i przez to pojawiły się po prostu te sińce pod oczami i dodatkowo też, w zasadzie może to będzie widać w kamerze, tutaj w tej okolicy pod okiem, a tu między polikiem pojawił się taki schodek. Jest to po prostu warstwa skóry, która oddziela te okolice. Jest to również związane z tym zanikiem tkanki tłuszczowej, więc zabieg, który dzisiaj wykonaliśmy, polegał na tym, aby te okolice pod okiem wypełnić substancją, która podniesie mi tą okolicę pod okiem, tak żeby tą część wyrównać. Także jestem mega szczęśliwy i mega się też cieszę już na efekty. Potrwa to jakieś mniej więcej 2-3 tygodnie, aż będzie to widoczne. Czekam na efekty, czekam też na Patryka i jego mamę, aż skończą. Jestem ciekawy, co tam było wykonywane. Także ja na tą chwilę polecam Wam to miejsce, zapoznajcie się na pewno z ofertą. Miejsce samo w sobie jest przepiękne, bardzo fajny wystrój, bardzo fajna atmosfera. Zabiegi, które miałem wykonywane, też odbyły się bezboleśnie, w mega, mega fajnym takim klimacie. Także dziękuję jeszcze raz tutaj całemu personelowi za opiekę <laughs> nad moją twarzą. Także idę i czekam na resztę.
Gonna see me bleed, 'cause baby, I got you, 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 you. I've been beaten to the ground, dragged across the dirt.
My jesteśmy już w domu, jestem też już po prysznicu, zaraz padnie mi bateria, dlatego muszę przyspieszyć i szybko powiedzieć to, co mam do powiedzenia. Muszę wam przyznać, że bardzo brakowało mi takiego czasu z mamą i z Przemysławem. My sobie zawsze robiliśmy takie beauty wypady gdzieś w różne takie miejsca. Super się zawsze przy tym bawiliśmy i dzisiaj nie było inaczej. Często pytacie mnie albo moją mamę, z jakich zabiegów korzysta, także dzięki takim filmom będziecie mogli się dowiedzieć, z czym ma problemy, jak sobie z tym można radzić, jakie zabiegi są Na dane takie, wiecie, niedoskonałości. Także mam nadzieję, że takie filmy się Wam spodobają. Ja postaram się zawsze zabrać ze sobą kamerę, ponieważ chcemy teraz z racji tego, że jest jesień, że idzie zima, bardzo często sobie chodzić i dbać o tę naszą skórę i pielęgnować ten nasz rytuał. Także co, mi nie pozostaje nic innego jak podziękować Wam. Mryga mi już tutaj bateria, także zaraz mi się wyłączy. Mam nadzieję, że taki film się Wam spodobał. Ja oczywiście zapraszam Was do zasubskrybowania mojego kanału. Odwiedźcie stronę The Clinic, to są moi w ogóle znajomi, także tutaj Wam ich oznaczę. Teraz wiem też, że pojawiły się nowe obostrzenia odnośnie promocji, reklamy i tak dalej. Jeżeli pomaganie znajomym i wspieranie ich jest to reklama, to tak, to jest vlog sponsorowany. Zapraszam Was na stronę tej kliniki, tutaj Wam się pewnie zaraz wszystko wyświetli. Ja na ten moment Wam bardzo serdecznie dziękuję. Widzimy się w kolejnych vlogach. Do zobaczenia. Pa!